Ano umarła, choć wszyscy myślą, że żyje. Miasto tylko coś czuje, spostrzegawcze wukark jak zawsze w formie. Ano umarła, choć je obiady i czasem śniadania jak wstanie. Jeśli jest w stanie, by wstać. Od jego zniknięcia znikała po trochu, było jej mniej co dnia. Ano umarła, nie znajdując, choć początkowo szukając szumnie i szelestnie. Szukała, czekała, szczekała na niego na przystankach, na peronach, a szczególnie szczegółowo w sklepach całodobowych, stojąc w kolejce po coś z czekoladą. Jeździła plantami po plantach. Traciła kolory. Pogubiła pastele i rysowała tylko czarnym długopisem. Straciła kolory. Długopis się wyczerpał, ano też. Trudno było dostać jej samej dla niej samej wkład. Wszystko blakło. Wyblakło. Jej zazwyczaj czerwone usta już nie miały koloru. Jej kwieciste sukienki jak negatywy. Negatywnie wszystko na nią wpływało. Czarno-biały świat przytłaczał. Bez niego tłoczno i duszno się zrobiło. Dusiła się Ano, szukając go w dumnym, tłumnym szumie. Szukała, szukała, aż przestała się oszukiwać, że wróci on not tak, że będzie znów ich wspólna pełnia, ich wspólny nów. Nie potrafiła sobie radzić, gdy zniknął. Nie potrafiła bez kolorów, z trudnością odróżniała ludzi, z łatwością na nich wpadała. Dokarmiała gołębie, sama nie dojadając. Dokarmiała gołębie podstępnie, podejrzewając. Podejrzliwa była, że on jest jednym drugim z nich. Dlaczego by nie? Ludzie przecież tak nie znikają znienacka. Ludzie przecież tak nie znikają, nie znikają tak przecież ludzie nie znikają, nie znikają, znikają. Nie poszła na policję, nie chodziła po szpitalach. To w końcu ona umarła, nie on. Usychała bez niego, była coraz bardziej sucha, suchsza, płakała suchymi łzami, łzawiła sucho w kącie. Wymyślała rozmowy, zaklęcia, piosenki. Kupiła instrumenty, na których nie potrafiła grać, nawet nie próbowała się nauczyć. Czekała wciąż na nauczyciela, wciąż udawała, że chce zapomnieć, wcale nie chciała. Śpiewała, czarowała, śpiewała. Śpiewała, czarowała, śpiewała.
Moje ciało jest pamięcią, ciało pamięć cię pamięta. Moje ciało cię chciało, moje ciało cię chciało, moje ciało cię chciało, moje ciało cię chciało, moje ciało cię chciało zapomnieć. Moje ciało cię chciało, moje ciało cię chciało, moje ciało cię chciało zapomnieć, lecz moje ciało sobie ciebie przypomniało, ciało pamięć, pamięć ciało wszystko sobie przypomniało, ciało pamięć, pamięć ciała wszystko sobie przypomniała, ciało pamięć, pamięć ciała wszystko sobie przypomniała, bo moje smutne ciało smucić w samotności chciało, więc moje ciało cię chciało, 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 moje ciało cię chciało. Nie mogła bez niego. Postanowiła poszukać go we śnie. Postanowiła odnaleźć, postanowiła. Zasypiała początkowo bezsennie, z przymusu na siłę, zmuszała się jak dziecko do papki szpinaku. Tak bardzo chciała zasnąć, tak nie mogła bardzo. Herbatki, tabletki, kołysanki, nic, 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 nic. Wciąż słyszała, jak tyka zegarek, wyjęła baterię. W dzieciństwie w szpitalu miała bezsenność. Siedmiolatka żądała środków nasennych. Pielęgniarki jej przynosiły witaminę C. Placebo zawsze spoko, spokojnym snem spała do pobudki na termometry. Duża Ano chce spać. Sen spędza jej sen z powiek. Nie może zasnąć ze zmęczenia, z rozmarzania na temat fazy R E M. Zaśnij, Ano. Błagam. Nuci swoją cielesną piosenkę. Śni. Zasnęła. Nagle, niespodziewanie, znienacka. Kolory wróciły. Zabawnie znów bawić się w barwach. W snach płakała naprawdę prawdziwie, szlochała, łkała najprawdziwiej. Zaczęła świadomie śnić i nieświadomie żyć. Coraz bardziej tam, coraz mniej tu. Umarła na jawie, rodziła się we śnie.